Może się uda. Po kolei, po kolei. Po kolei. Pierwszy. Jak się nazywasz? Zmoro. No, no. Dobra, przywołałem go. dwudziesty dziewiąty level. Upiór z dwudziestego dziewiątego levela. Masz, frajerze. Ah! Okej. Jest! Jednego mniej. Jednego mniej i przeżyłem. Jednego mniej i przeżyłem. Tarararara. I przeżyłem. Regeneration. Uuu, fuck. Na dzień dobry Queena, a na do widzenia kanapka z szynką. Tak. Dobra, kanapka z szynką długo się zjada, w związku z tym jest dużo mocy. Mocy ci dużo u mnie.
Dobra. Mam już wszystko.
Jak tam? O, widzisz, no to super. Jesteś paskudny, paskudny upiorze jesteś, wiesz o tym?
Teraz tylko muszę słuchawki od telewizora odłączyć, żeby swoją grę słyszeć.
Aha, no tak. <laughs>
No ale już tam zamówiłem kabelki sobie, żeby tak podłączyć wszystko, że będę słyszał normalnie. Blisko w jednych słuchawkach. Dobra.
Ach ty. Masz, ty wstrętny upiorze numer dwa. Dobra, jeszcze trzeci. Absolutnie Jarden na upiory, bo inaczej to jest bida, panie, z nędzą. dwudziestodziewięciolevelowe upiory. W ilości, w ilości więcej niż...
Kozak!
O, cholera jasna. No, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, brzydalu. Oj, nie trafiłem. Dobra, dobra.
A! Nie dam ci czasu, nie dam ci czasu na reakcję. Psia krew. Giń! Tak jest. Nie zginął! Ja pierdzielę! No, ale tak, tak już się raz załatwiłem, wiesz? Na upiorach. Na zwykłym tam chyba dziesięciolevelowym upiorze takim, wiesz, tym bez czapek, bez bajerów, zwykły taki z buta zapach wyszedł, kurde chłopie. Leję go, leję, leję, rozstroił się, wiesz, dla zmyłki. I, i te wszystkie jego odbicia zaczęły się przemieszczać, wiesz, tak lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, nie? Ja jednego ciach, drugiego ciach, wydawało mi się, że dwóch ciachnąłem w sumie, nie? A on zniknął i pojawił się za moimi plecami. Ja na luzie mieczyk se chowam i tak, tak patrzę na ekran i się zastanawiam, czemu to jest tak zielono? <laughs> A on mnie po prostu chlast, przeleciał. Zrobił mi, wiesz, zero wizji. Masakra. Bez miecza, za- wiesz, wypadłem z rytmu, wpadłem w panikę, w ogóle chaos, wiesz, <laughs> kosmos. Z- Zaturlałem się gdzieś w ścianę, wiesz, w kąt. Masakra po prostu. Tak jak te wilki, wiesz, przy tej wywernie tam wtedy.
No, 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 no.
<laughs> Powiedz mi, e, ty pamiętasz, gdzie kupiłeś ten wywar <laughs> od resetu? <laughs> Gdzie to było?
Yy... Mówię. Zobaczę, czy będę mógł zobaczyć to na mapie.
Czy będzie informacja o tym? No patrz, jeszcze tu się jakiś pałęta. Dziewięć ich było, znaczy cztery ich było, znaczy się.
To jest bodajże, proszę ciebie, jak wejdziesz sobie na mapę,
Sekunda, bo ten się tutaj, ten kolega mi się tu pojawił, dodatkowy. Wywlekę go na powierzchnię.
to weź go tam zgładź.
Tak, wywlekam go na powierzchnię. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest zgładzony. Nie! Znowu to samo! Jasny gwint. Jakiś, nie wiem, e, on chyba ma taką zdolność, że w momencie, kiedy ma, wiesz, praktycznie ostatni cios, to znika i pojawia się gdzieś tam za twoimi plecami. Znienacka oczywiście, tak? E, dobra.